Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj robimy mierzymy z YesStyle'a. Jakiś czas temu dostałam od niej bon na pewną kwotę, żeby ją wykorzystać, ale właśnie na ubrania. I y, zgodziłam się na to dlatego, że często padały pytania pod filmami, no często, no padały pytania, może w ten sposób, y, pod filmami właśnie kosmetycznymi z YesStyle'a, z koreańską pielęgnacją, o to, żebym przetestowała ubrania od nich, więc stwierdziłam, że no dobra, wykorzystam ten bon, zamówimy jakieś rzeczy, jakieś ubrania właśnie takie bardziej jesienne już e, i zobaczymy, czy warto zamawiać z YesStyle'a ubrania. Generalnie YesStyle to jest taki sklep, w którym macie modę koreańską, kosmetyki koreańskie taniej niż e, na przykład u nas, że tak powiem, jak kupimy, no po prostu te ceny są troszeczkę niższe. I macie też zniżkę na moje hasło, takie, które kiedyś utworzyłam, influencerskie, to jest SLINSTA, to jest hasło, um, które daje pięć procent zniżki, ale pamiętajcie, że to hasło może się łączyć z innymi zniżkami na ich stronie, także można sobie tam do dwudziestu procent obniżyć yy, tak jakby te ceny. To jest hasło, z którego ja korzystam i z którego, że tak powiem, Wy też możecie sobie pokorzystać. Tak, wszystkie linki będą w opisie i słuchajcie, paka, paka, paka. Ile ja czekałam na to? E, Miałam przesyłkę ekspresową, bo ja wybrałam zwyczajną, oni mi zmienili na ekspresową chyba dlatego, że to po prostu od nich dostałam i chcieli, żeby szybciej przyszło. Nie wiem, tak zakładam. I to mi przyszło w półtora tygodnia bodajże, nie chcę skłamać, ale myślę, że półtora tygodnia to był maks. Tak, także słuchajcie, otwieramy i zaglądamy, co tam jest. Jestem sama strasznie, ale to strasznie ciekawa. No bo ta strona jest mi totalnie nieznana jakby w tym aspekcie. Zawsze e, testuję stamtąd kosmetyki, zamawiam stamtąd kosmetyki też sama, nie tylko do filmów mi wysyłają. E, więc no po prostu interesuje mnie, co tu będzie. Jeżeli jesteście ciekawe, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I słuchajcie, wyciągamy, już rozerwałam i wyciągamy pierwszą rzecz. Jezus, ja nie wiem, jak oni to upychają. Może mają jakieś specjalne maszyny do tego, nie wiem. I pierwsza rzecz to jest coś w rozmiarze L. I wydaje mi się, że to jest płaszcz, bo zamówiłam taki większy, mam nadzieję, właśnie też nie wiem, jak jest tam z rozmiarówką, granatowy płaszczyk, tak, i jest granatowy z tego, co widzę, ale czy on jest większy, to ja nie jestem przekonana. On jest dosyć krótki i dosyć taki... No nie wydaje się to taka L-ka <laughs> nasza europejska, powiem Wam. No tutaj jest metka, że to jest L-ka. Prać ręcznie, w, o takim prostym kroju. Materiał jest, powiedziałabym, taki typowy dla płaszczyków, jak znajdziecie w sieciówkach. To jest płaszcz, który przez jakiś tam czas będzie wyglądał bardzo spoko, a potem nie wiem, czy się zmechaci, czy się nie zmechaci. Wydaje mi się, że to włosie, pokażę Wam z bliska.
Jest takie dosyć krótkie, więc może nie będzie takiego problemu. W każdym razie nie jest to płaszcz na pewno na bardzo zimną jesień. Jest to płaszcz na taką jesień, tak bym obstawiała około dziesięć stopni, o może w ten sposób. I teraz zobaczmy, czy coś tutaj jest tak, po chińsku, ok, sto procent i chińskie znaczki, <laughs> więc nie wiem, ale w linkach możecie sobie sprawdzić. Ja y, starałam się, z tego co pamiętam, jak wybierałam te rzeczy, zwrócić uwagę na składy, ale no, w tym momencie ich nie pamiętam i w tym momencie no, tego nie sprawdzimy, jak są metki chińskie. Także pierwsza rzecz to jest płaszcz. Jestem bardzo ciekawa, bo on po prostu... Chociaż wiecie co? Popatrzcie. Widzicie? Rękaw się nie wydaje jakiś krótki. Może mi się po prostu tak wydaje, że on jest mniejszy, bo jest krótszy. Nie jest taki, myślę, załóżmy w kolano, tylko trochę krótszy. Także coś takiego. Jak wiecie, ja mam fazę na granat. Chociaż może nie wiecie, bo nie wszyscy śledzą mnie na Instagramie, a zdaje się, że tam mówiłam na ten temat. E, więc tak, granatowy płaszcz. Mierzymy. Wiecie co? Spodziewałam się, że ten płaszcz będzie mały. On ma po prostu taki fason krótszy i tutaj generalnie wszystkie wymiary są super. Jeżeli chodzi o długość rękawów, to jak widzicie, one są takie do nadgarstka, no są trochę krótsze, ale generalnie no dla mnie to jest spoko. Myślałam, że będzie dłuższy, aczkolwiek w sumie na zdjęciu <laughs> widać, jak wygląda, ale ja też mam inne proporcje niż e, modelki koreańskie, to wiadomo, one są drobniejsze, niższe i tak dalej, i tak dalej. E, wygląda tak, trochę tutaj jest zamięty, bo przyznam się szczerze, że go nie wyprasowałam, ale generalnie powiem Wam, że no jest spoko, właśnie nawet tak na podwinięcie rękawów. Jest taki trochę, powiedziałabym, kojarzy mi się z przeskalowaną marynarką też trochę przez swój fason. Także tak się prezentuje. Spoko jest. Wiecie? Spodziewałam się, że będzie, szczerze mówiąc, dużo gorzej. A wygląda jak właśnie taka jakaś marynarka przeskalowana, coś takiego. E, czy on ma kieszenie? Tak, ma kieszenie. Widzicie? Także rozpięty y, jak najbardziej dla mnie jest ok. On się zapina na zatrzask tutaj, on jest cienki, to od razu Wam mówię, to nie jest jakieś takie grube płaszczydło. I zapięty też wygląda fajnie. Jak widzicie, on ma trochę opadające rękawy, takie obniżone, więc y, wiadomo, że tutaj nam zaokrągla i troszeczkę poszerza, ale ja wiem, jestem miło zaskoczona, szczerze mówiąc. Podoba mi się. Podoba mi się. Może nie jest to taki mój ulubiony, idealny fason, bo jednak lubię, jak te płaszcze są troszkę dłuższe, ale jest śmigalny, bo zdecydowanie. Także ja jestem na tak. Co sądzicie? A dzisiaj mam na sobie, jak widzicie, ten golfik z Zary, który widziałyście w Shop With Me właśnie z Zary i yy, z Pull and Beara albo z Bershki taką katankę denimową. Już nie pamiętam, czy z Pull and Beara, czy z Bershki, bo te zakupy, które robiłam na wiosnę w Pull and Bearze i w Bershce, to mi się jakoś tak mieszają. Dobra, patrzymy na kolejną rzecz i tutaj mamy Grey One Size Sweatshirt, czyli, aha, sweatshirt dress.
Sukienka bluzowa. No, powiedziałabym, że to jest sukienka podkoszulkowa bardziej niż bluzowa. No, zdecydowanie. <laughs> Tak. Grubsza podkoszulka, może w ten sposób, ale bluzą bym tego nie nazwała, bardziej czymś pomiędzy może. Tak, i to jest, to ma być prosta totalnie sukienka, ale to... No nie wiem. Bardziej <laughs> się spodziewałam, że to będzie, nie wiem, takie bardziej mięsiste i tak dalej, bo tak się starałam te rzeczy wybierać, żeby one były takie, no, w miarę okej po prostu, ale zobaczymy. Tutaj są jakieś metki, Sunny Dudu się nazywa marka. Zobaczymy może na tej sukience, aczkolwiek nie wiem, czy to takie sukienkowe jest. Zobaczymy, czy mamy jakiś skład, a jeżeli nie ma tu, no to trzeba będzie kliknąć po prostu tam w linku i zobaczyć. No dobra, ja tutaj metki ze składem nie widzę po prostu, może nie zauważyłam, ale no wygląda to jak taka prosta, wielka bluzka. Wydaje mi się, że to jest bawełna. I do tego jest jeszcze pasek, także coś takiego. No nie powiem, żebym była tutaj, jak to wyciągnęłam, jakoś pozytywnie zaskoczona. No nie wiem, zobaczmy.
Dobra, to teraz ta sukienka, która tak pięknie wygląda na modelce i ona rzeczywiście ma te rękawy takie bufowate, ale to jest, mówię Wam, taka koszu... bluzka bardziej, no coś między t-shirtem a... Tak, i tutaj mamy szlufkę, ale ja z niej nie skorzystam. Nie, no to jest za krótkie, wiecie? To, no, widzicie <laughs> zresztą chyba jak to wygląda, no nie wygląda to jak sukienka, tylko jak taka jakaś bluza spięta, no. Dla mnie jest za krótkie, ja mam metr siedemdziesiąt, więc może na osobę niższą mogłaby być to sukienka. Natomiast mi przeszkadza w tym bardzo dużo, bo wkurzają mnie takie rękawy, jak są, no nie są takie bufowane, fajne i takie mięsiste jak na zdjęciu. To raz, dwa, to jest materiał cienki, to jest za krótkie i dla mnie to będzie bardziej coś, w czym, nie wiem, będę spała, o, po prostu, jako piżama. Nie, nie, nie wyszłabym w tym, po prostu. Nie, nie podoba mi się jako takie ubranie, że tak powiem, <laughs> zewnętrzne, powiedzmy w ten sposób. Myślę, że się ze mną zgodzicie.
Kolejna rzecz fajnie rokuje i yy, jak będzie dobry rozmiar, to może być całkiem fajna i w takich klimatach, które ja lubię, bo ona jest, uwaga, tęczowa, taka... Mi się wydaje przynajmniej, że tęczowa. Och, tak, patrzcie, jakie jednorożce wspaniałe, w sensie, że takie kolorki, nie? O to mi chodzi. I tutaj mamy markę Q Studio, coś w tym stylu. Znowu wszystko napisane jest po chińsku, ale obstawiam, że to jest dziewięćdziesiąt pięć i trzy poliestru i cztery i siedem elastanu. Ale znowu, pewna e, też nie mogę być. Mam tutaj rozmiar, czy mam tutaj jakiś rozmiar podany?
sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt cztery A. Cokolwiek to znaczy, nie wiem, czy to jest rozmiar, ale coś takiego. I stwierdziłam, że ta koszula może fajnie się zgrywać ym, rozpięta. Po prostu rozpięta y, tak na sylwetce, na jakimś białym topie. Już nie myślę y, o jesieni za bardzo, tylko właśnie o wiośnie. No kolorki są po prostu prześliczne. Coś takiego. Czy tu jest gdzieś jakaś metka na dole jeszcze? Nie, oczywiście nie ma nic więcej. Także no, trzeba się będzie zdawać y, po prostu <laughs> na to, jak to wygląda. Ale bardzo mi się to też spodobało. Nie wiem znowu, czy rozmiar będzie odpowiedni dla mnie, ale no, nie mówcie, że to nie jest słodziakowe. Nie wiem, czy to nawet widać tak dobrze w kamerze, bo ja to tutaj widzę doskonale. O, może tak Wam pokażę, żeby było tego materiału więcej. Widzicie? Nie, tak się przepali. Takie tęczowe przejścia, no coś fajnego. Fajnie wygląda w każdym razie. Mierzymy.
Dobra, to teraz zmierzymy tą zwiewną koszuleczkę. Szczerze to tak właśnie mój pomysł jest taki, żeby do takiego, wiecie, topu ją założyć, ale nie wygląda to dobrze. Widzicie? Wygląda tak, tak mniamniaśnie, ale <laughs> chyba nie tak mniamniaśnie, jakbym chciała. Znaczy generalnie jest spoko, popatrzcie, ale jakoś, nie wiem, jest coś takiego, że za bardzo mi wszystko prześwituje. Może to jakoś można związać albo coś w tym stylu, żeby było takie, wiecie, o, coś takiego. Może to nie będzie jakoś super idealnie na mnie wyglądało, ale coś w tym stylu. Co myślicie? Tak, może zapiąć jeszcze tutaj? Nie, może niekoniecznie. W ogóle ten kołnierzyk jest taki dosyć szeroki, albo zapiąć całkiem. O, w ten sposób, popatrzcie. Nie zapięłam w tym momencie może, ale zapięcie tak pod szyję. O tak, coś takiego. No. Te kolory są fajne z tyłu, z przodu są takie wybledzone. Widzicie, nie dzieje się tutaj za dużo, bo tu jest trochę różu, jakiś tam turkusik, ale z tyłu to wszystko się fajnie układa. Jeszcze ją rozwiążę. Tak, i zobaczymy w ten sposób. No ciekawe to jest, kurczę, powiem Wam. Taki, taka dodatkowa rzecz, nie? Na ubraniu, taka dodatkowa warstwa, albo jeszcze wa- mogłaby to być warstwa na przykład pod coś. Zapnę tą koszulę i zobaczymy, jak będzie wyglądała, y, jak właśnie jest zapięta na czymś takim. O, ale są krzywo guziki przyszyte chyba, albo tak, coś tu jest krzywo przyszyte, widzicie? Trochę się marszczy. O, w ten sposób na przykład może. Coś takiego. Mój młody ogląda film, mam nadzieję, że nie słyszycie. Co prawda w drugim pokoju ogląda, ale no nie, jednak chyba rozpuszczone lepiej. O, coś w tym stylu. Nie wiem, no jest ciekawe, nie mam jeszcze wyrobionej opinii. Co sądzicie? Taka narzutka, to bardziej na lato, na przykład do shortów albo coś takiego. Wydaje mi się, że to ma potencjał, że to jest ciekawe, ale nie wiem, czy to ogram po prostu. Także dawajcie znać, co wy uważacie, czy wam się to podoba, coś takiego, czy nie. I idziemy dalej.
I coś, co miało być bomberką i na zdjęciach sklepu wygląda tak puffer, tak puf puf, tak objętościowo.
A tutaj <laughs> jest strasznie krótkie i dziwne i wygląda jak na małe dziecko. To jest też rozmiar L. No to ma być takie, wydaje mi się, że do talii i myślę, że takie będzie, ale znowu myślałam, że to będzie grubsze, takie grubsze, a to jest cienki materiał, taki, ja wiem, czy śliski, no trochę śliski. Nie jest nieprzyjemny, jest przyjemny w dotyku, ale czuć, no, że jest to, wiadomo, syntetyk. I tutaj znowu mamy coś siedemdziesiąt czegoś, dwadzieścia pięć czegoś. Czego to nie wiadomo, bo metek wszytych nie ma. I co mi się spodobało na zdjęciach, to to, że tutaj jest taka kieszeń i mamy taki dzyndzel. Widzicie? To jest taki ciekawy, ciekawy dodatek, coś takiego innego, bo wiadomo, że tych e, różnych bomberek sto tysięcy można kupić teraz w sieciówkach. Zresztą jak oglądacie moje zakupy sieciówkowe, chodzenie po sklepach, e, to widzicie, że pokazuję Wam praktycznie wszystko, co można teraz dostać, co jest na topie, co jest w trendach. E, I tak sobie pomyślałam, że to jest troszeczkę inne i zamówię to i zobaczymy. Także nie wiem, tu jeszcze są jakieś te tasiemki na rękawy, coś takiego, takie do zapinania tasiemki, mm, paski takie, o, z klamerkami stukającymi. Także dobra, no zobaczmy, czy to w ogóle na mnie wejdzie.
Dobra, poddałam się przy jednym rękawie. Dziwne to jest, no ale okej. Ehm, tak, tu będzie sobie dyndało. Ciężko się to po prostu zapina, wkurza mnie. Nie lubię takich rzeczy zapinać. Ale jeżeli chodzi o długość, to popatrzcie, to nie jest takie krop, jak mi się wydawało i jest rzeczywiście spoko. Jestem kurczę zdziwiona, bo to jest y, kolejna rzecz, która okazuje się bardziej spoko niż, y, niż była, że tak powiem, jak ją wyciągnęłam. Ciekawe to jest, takie, takie do narzucenia. Może e, powinnam to zostawić na przykład z ciemnymi spodniami, z ciemnymi rzeczami, bo taki kaki lepiej się komponuje jednak e, z ciemniejszymi rzeczami niż z jasnym jeansem i jasnym topem. Ale generalnie no jest ciekawe. Jest dosyć ciekawe. Spróbuję to zapiąć. Nie wiem, czy to ma sens i czy w ogóle tak może być. O, nie no, tak to <laughs> wygląda już nie tak, jakbym chciała chyba za bardzo. No, podkreśla to, czego nie powinno podkreślać, ale rozpięte jako taka narzutka w takim... Kojarzy mi się to stylowo, wiecie z czym? Z um, samolotami F szesnaście <laughs> i tak dalej amerykańskimi. Spoko jest do na przykład cięższych butów takich martensowych, do ciemniejszych jeansów. Kurczę, nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc, że będzie mi się to podobało. Także o dziwo jestem na tak. A co wy sądzicie?
Wyciągamy kolejną rzecz i to zdaje się też będzie sukienka? Czekajcie, tutaj najprędzej zobaczymy. Bishop sleeve knit dress. Ok, sukienka. O, i tu już mamy grubszy materiał i mamy fajny kolor przede wszystkim. Jej! To jest to, co Agnieszki lubią bardzo. Taki przytłumiony muted niebieski i rękawy są takie, widzicie, szersze, bufowane, a całość jest prosta, aczkolwiek znowu nie jestem przekonana, czy to nie będzie krótkie po prostu na mnie.
Chociaż może mi się tylko wydaje, może będzie takie przed kolano. Struktura materiału wygląda w ten sposób, zobaczcie sobie. Jak pod lampę tutaj mam ym, tą sukienkę, to ona tak jakby te, przez te dziurki tam widać, ale wydaje mi się, że ona nie będzie prześwitująca wyjątkowo, choćby na, ze względu na te sploty. Jeżeli chodzi o skład, no kurczę, no nie pamiętam tych składów, a chciałabym wiedzieć. Nic to. Nie dowiemy się w tym momencie. Ja sobie później też sprawdzę na stronie, bardzo jestem ciekawa. Ale to rokuje fajnie, to mi się podoba, także no, kolorystycznie jest świetne, fasonowo wydaje się też spoko. Widzicie, to jest znowu taki prostokąt, dłuższy. Myślę, że może być fajnie, na przykład z paskiem albo nawet tak luzem, także mierzymy.
I to jest czadzior. To mi się już podoba. Bardzo mi się podoba. Nie jestem pewna, czy nie powinien być pasek do tego, ale chyba nie. I to jest dla mnie fajne po prostu, bo jest i takie mięsiste, i grubsze, i widać, że to jest tak jakby swetrowa rzecz, taka bluzowa, a nie jakaś tam podkoszulkowa, coś w tym stylu. Także ta sukienka mi się podoba. Kolor jest totalnie w punkt, długość jest moim zdaniem też w punkt i ona będzie świetnie wyglądała zarówno właśnie do jakichś kowbojek, kozaków wyższych, jak i właśnie do sneakerów. Także pokazuję Wam z różnych stron, to mi się bardzo podoba. Aczkolwiek no tutaj ten materiał mógłby być taki w uczuciu bardziej, ym, bardziej naturalny, bo czuć jednak, że to jest takie, no takie sobie, o, może powiedzmy w ten sposób. Natomiast jest fajne. W dalszym ciągu y, mi się podoba i w tym będę śmigać na pewno. Nie wiem, czy to nie będzie nawet najfajniejsza rzecz y, z tego dzisiejszego mierzymy z YesStyle'a, także coś takiego. No, to jest totalnie ShoeLove Approved. Co sądzicie?
Koniec, słuchajcie, jeszcze nie koniec. Coś białego. I to jest biały t-shirt. Zdaje się, że chyba nawet bawełniany. Nie pamiętam też dokładnie, kurczę. Taki bazowy po prostu znalazłam i stwierdziłam, że zamówię. O, widzę, że szerokość jest dosyć spora. Pewnie go wzięłam w L C jakiejś, tak? Nie dowiemy się po raz <laughs> kolejny, ale wydaje mi się, że... O, jest metka, słuchajcie. Po chińsku. Okej. To się nie dowiemy, ale tu jest siedemdziesiąt procent czegoś, dwadzieścia pięć czegoś i cztery siedem czegoś, czyli myślę, że tu jest właśnie te siedemdziesiąt y, bawełny. Tak mi się wydaje, no bo tak na mój rozum chłopski, <laughs> jak sobie pomyślę, no jak już bym brała bazową koszulkę i bym znalazła, to raczej taką, żeby miała właśnie tej bawełny trochę, więc przypuszczam, że to jest po prostu bawełna. Zobaczmy, zobaczcie w linkach po prostu. Także coś takiego z trójkątnym dekoltem, totalnie prosta bluzka, która pewnie się prześwietlała przez cały czas, jak nią machałam. Ehm, czy takich koszulek nigdy za wiele? Powiem Wam, że trochę wychodzę z takiego założenia, bo każda jest inna i takie jasne koszulki bawełniane właśnie zawsze warto mieć. Także mierzymy.
Dobra, teraz ta koszulka. No i jak widzicie, to jest po prostu zwykła, biała, bazowa koszulka. E, trochę odstaje w ten sposób, ale widzicie, jej tutaj nie zaprasowałam, po prostu zapomniałam i dlatego jest taka pink, <laughs> troszeczkę stercząca na boki, ale długość rękawków jest fajna i myślę, że jak ją zaprasuję, to też będzie się e, ładnie układać. Znowu mamy tutaj obniżone ramiona. O, idzie Kirosław, zaraz go zobaczycie i usłyszycie. Tak, e, pupskiem się odwrócił do Was. Tak, także tak się prezentuje. Zaraz, kocie. Tak się prezentuje. Widzicie, jakiej jest długości. Taka totalnie bazowa koszulka. Nie wygląda to tak jak taki zwykły, najzwyklejszy t-shirt. Materiał jest troszkę lepszy, powiedziałabym. Nie jest taka cieniutka. Jak czasami możecie na przykład w sieciówkach kupić koszulki, nie wiem, tam za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie. To mi bardziej przypomina bawełny takie droższe. No ale nie wiem, no tak jak powiedziałam, pierwszy raz mam do czynienia z YesStyle'owymi ubraniami, więc nie mogę Wam powiedzieć, czy to rzeczywiście jest jakaś super jakość, ale materiał jest rzeczywiście taki solidniejszy, nie cieniutki, także yy, dla mnie spoko. Przyda się, po prostu siądzie pod coś, czy tak wiecie, samą założyć do shortów, do jeansów i tak dalej. Tak jak powiedziałam, takie rzeczy warto mieć, otwiera drzwi. Takie rzeczy warto, y, warto mieć i jak mogłam, że tak powiem, dodać do zamówienia coś takiego totalnie bazowego, no to po prostu dodałam. Także dla mnie na plus.
I ostatni jest, słuchajcie, kombinezon w kratę. Kombinezon, e, który tak zamówiłam, no nie bardzo, czekajcie, muszę otworzyć, bo mocno szeleści ten worek, jest jakiś taki sztywniejszy, nie bardzo z myślą o jesieni, no bo jednak on jest krótki. <laughs> Także, ale stwierdziłam, ojejku, krótki i na, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie na mnie za mały. Coś takiego. Po prostu spodenki z taką koszulową górą i tu mamy takie klapy jak od kurtki, jak od płaszcza, ale wydaje mi się, że on jest mały, że on jest jakiś taki bardziej tyci-tyci. Prać w czterdziestu stopniach. You are so beautiful. Tu prać w czterdziestu, a na tej metce prać w trzydziestu. To ja może jednak wybiorę to trzydzieści. E, tak, także coś takiego. Ym, do tego są, tak jak mówię, szorciki na dole. One są falbankowane? Nie, takie totalnie proste. Fajnie by było, gdyby to było na mnie dobre. To bym się ucieszyła, ale mam wątpliwości co do tego. Materiał, ym, materiał jest w miarę przyjemny, taki koszulowy powiedziałabym. I do tego mamy jeszcze pasek. Czekajcie, czy coś tu jeszcze się zapodziało? Zapodział się yy, rachunek, tak jakby. Aha, no tylko, że tu nie ma cen, bo to było za ten, za bon, więc Wam nie powiem. Po prostu listę mam y, rzeczy, które były w tej paczce. Dobra, słuchajcie, to była ostatnia rzecz, mierzymy.
Wiecie co? Jestem w szoku, bo to jest dobre i to jest fajne. Podoba mi się. Nie spodziewałam się. Myślałam, że naprawdę, nawet jak zakładałam przed sekundą, naciągałam to wszystko na górę, to sobie myślałam, oho, będzie takie za krótkie, za kusy i tak dalej. Ale to jest na mnie rozmiarowo dobre.
I tak, widzicie jak to wygląda. Jest sztos! Jest naprawdę sztos. Tak jakby wow! Wygląda w ten sposób, pokazuję Wam z różnych stron. No to jest takie na lato bardziej, nie na wiosnę, na lato, coś takiego, na pewno nie na tą pogodę teraz, ale jest kurczę fajne, ale numer. I popatrzcie, ta góra jest właśnie taka jakby tręczowa, coś takiego i do tego są shorty. I ta odległość jest na mnie dobra, często mam tak w tych kombinezonach różnych, na przykład um, z Sheinów i tak dalej, zresztą w naszych tutaj w sieciówkowych też, czy w sukienkach, że to jest po prostu za krótkie trochę na mnie. Może nie jestem jakaś super wysoka, bo mam metr siedemdziesiąt, ale niska też nie jestem. A tutaj jest to idealnie zrobione, także strasznie jestem zadowolona, bardzo, bardzo z tego. I w ogóle to się fajnie zakłada, bo tutaj pokażę Wam, jest zatrzask. Czekajcie, żebym sobie paznokci nie po... załatwiała, bo to jest mocny zatrzask, taki, który mocno trzyma. Tak, jest zatrzask i tak jakby można bez problemu to założyć. I myślałam, że wiecie, jak założyłam i nie zapięłam tego zatrzasku, to sobie pomyślałam, że będzie odstawało dekolt na wierzchu i tak dalej, biustonosz. Ale jak się to właśnie zapnie, no to wszystko fajnie leży. Powiem Wam, że jestem zszokowana tym dzisiejszym <laughs> mierzymy z YesStyle'a, bo jak wyciągałam te rzeczy, to naprawdę chyba widziałyście, że minę mam taką <laughs> niezbyt może tęgą, ale teraz jak założyłam po kolei wszystko, no może nie wszystko jest fajne, ale większość rzeczy, jakie założyłam, jest naprawdę okej. Bardzo mi się podobała ta niebieska, taka swetrowo-bluzowa sukienka. Płaszcz też fajnie leżał. Ta bomberka taka kusa, przynajmniej jak na razie, jak widziałam się w lustrze, leżała całkiem okej. I to też moim zdaniem jest bardzo fajne. To jest też taki fason, który widzicie, moją sylwetkę trochę podrasowuje, tutaj mi dodaje krągłości i tak dalej. Rewelacja. Także yy, no, to chyba jest jednak najfajniejszą rzeczą w tym dzisiejszym mierzymy, ale ogólnie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Dobra, pokazałam Wam wszystko, uchachałam się trochę teraz na koniec. Mam nadzieję, że to mierzymy z YesStyle'a się Wam podobało. Pamiętajcie, że macie tą moją zniżkę S L Insta, zresztą ona też jest i na kosmetyki, i na te ubrania i tak dalej, i tak dalej, w ogóle na YesStyle'a. Jak nie widziałyście ostatniego filmu z genialną cytrynową pielęgnacją koreańską, to będzie też w opisie dla Was podlinkowane, albo się Wam tutaj pojawi, albo się pojawia tutaj obok już. Tak, to sobie możecie tam zajrzeć, bo znalazłam fajne rzeczy. Widzimy się w kolejnym filmie. Ja sobie tak zerkam cały czas w lustro, bo nie mogę się na to napatrzeć. Bardzo mi się to podoba. No, dobra, okej, teraz już kończę. Pa!